Kiedy miałem 20 lat, wstąpiłem do marynarki wojennej i uznałem, że Bóg nie jest dla mnie ważny. Spłynęło na mnie wiele łask, ale myślałem, że to moja zasługa, że po prostu wszystko mi się udaje. Zacząłem pić i stałem się alkoholikiem. Jednym z wielu moich błogosławieństw było poznanie i poślubienie mojej żony, której Bóg zapłać za wszystko, przez co przeszła. 4 lutego 2015 roku, w wieku 33 lat, zdecydowałem, że popełnię samobójstwo. Moja żona chciała rozwodu. Marynarka wojenna chciała się mnie pozbyć, a mój dług wynosił 20 tysięcy złotych i ciągle się powiększał. Odszedłem od wiary katolickiej i zostałem chrześcijaninem, protestantem. Co za błąd! W dniu, w którym chciałem się zabić, zauważyłem na biurku gazetę, którą dzień wcześniej zapomniała zabrać moja mama, która dopiero wróciła z pielgrzymki do Fatimy. Gdyby nie to, zapewne bym już wisiał, ale nie ma przypadków i Bóg jest wielki w swej mądrości. Było w niej napisane na temat różańca, że wszystkie moje problemy zostaną rozwiązane, jeśli będę codziennie odmawiał tę modlitwę. Oczywiście na początku w to nie uwierzyłem, ale potem przypomniałem sobie, jak dorastałem, odmawiając różaniec w rodzinie. Niech Bóg błogosławi moją matkę. I nadal trochę pamiętałem, jak się go odmawia. Powiedziałem więc, że nic innego nie działa. Zapomniałem o protestantach i płakałem przez cały dzień, odmawiając różaniec i prosząc Matkę Bożą, aby zabrała wszystkie moje problemy. Minęło już 7 lat bez picia. Moja żona nadal jest ze mną. Przeszedłem na emeryturę w marynarce wojennej, a moje długi prawie zniknęły. O Królowo Różańca Świętego, dziękuję Ci za uratowanie mi życia. Ten cud wydarzył się, gdy miałem 33 lata. Tyle samo lat nasz Pan spędził na ziemi.
A oto trzecia obietnica z 15 dla każdego, kto odmawia różaniec. Różaniec stanie się bronią przeciw piekłu, zniszczy pomniejszy grzech, zwycięży heretyków. A czyż picie nie jest właśnie takim grzechem? Nie ma przypadków. Ludzie nie potrzebują psychologów. Wystarczy, że będą codziennie odmawiać różaniec, a wszystkie problemy rozwiąże Matka Boża. Niech Bóg was wszystkich błogosławi. Będę niewolnikiem Matki Bożej aż do śmierci, bez żadnych pytań. Michał.